Jeszcze, jeszcze.
Liczę od trzech, flaga idzie w górę i ja puszczam stoper.
Mhm. Dobra, może...
Masz bieg?
No.
W lewo, w lewo i tu w prawo. W prawo. Daj, daj, daj. W prawo. Hamuj, hamuj, hamuj. Mocno. W lewo. Mocno, w lewo, w lewo, w lewo. Od lewej pachą. Dajesz. W lewo. W lewo. Pachą od lewej. O kurwa, kurwa. Końca? Tak, prosto. I od lewej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze i platynium od lewej. Jeszcze. Tak, na start, tak, na starcie. Jeszcze w lewo, w lewo, w prawo. W prawo. Prawo. I na metę, nie? Jeszcze, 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 jeszcze. Hamuj. Karta drogowa.
Trochę ponosiło, nie?
Było ładnie.
Mówisz? Ty kurwa zgrza.
Coś dajemy?
Tak, tak, no dokładnie to.
Jaki? To zmęczyłeś się? <laughs>
Bez wspomagania ciężko.
Dzięki.
Możemy jechać dalej, nie?
Tak, tak jest.
Na Wrocławską. Dobra, na razie. Minuta osiemnaście, trzynaście setnych. Wyłączam nagrywanie.